dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Londynie o dziewiątej trzydzieści rozpoczęła się pierwsza w historii sprzedaż komputerów Amstrad C P C cztery sześć cztery. Była to nowa linia Alana Sugara, założyciela firmy komputerowej Amstrad. On sam do tej pory produkował sprzęt hi-fi dla mas, czyli dla klienta, który chciał zaoszczędzić na sprzęcie hi-fi. W ciągu godziny sprzedano ponad sto komputerów Amstrad. Przed otwarciem podobno sześćdziesiąt osób czekało przed drzwiami wielkiego sklepu. Sukcesem początkowej sprzedaży był fakt niskiej ceny tego komputera i to, że był w zestawie, gotowym do pracy wraz z monitorem. Dodatkowo miał wbudowany napęd kasetowy, czyli magnetofon, i miał wygodną klawiaturę. Amstrad również zrobił wiele, by zareklamować swój pierwszy komputer. Na tej samej stronie możemy przeczytać o wielkim evencie w jednej ze szkół w Londynie, gdzie promowano komputer Amstrad jako ten, który był przyjazny szkołom i nauczaniu młodych ludzi. W wielkim holu w londyńskiej szkole Westminster spotkała się masa ludzi i czterystu zaproszonych dziennikarzy. Tutaj prezentowano możliwości nowego komputera. Był Einstein, byli też inni przedstawiciele, którzy pokazywali, że Amstrad może wkroczyć w każdą dziedzinę nauki. Nawet Szekspir próbował pokazać, jak łatwo pisze się Hamleta na komputerze C P C cztery sześć cztery. Historia na początku była łaskawa dla nowego komputera Alana Sugara. Pod koniec osiemdziesiątego czwartego roku firma Amstrad oznajmiła, że sprzedała dwieście tysięcy komputerów C P C, co oznaczało sukces. Ale kim był Alan Sugar i czym był jego nowy komputer? Jak to wszystko się zaczęło? Alan Sugar urodził się dwudziestego czwartego marca czterdziestego siódmego roku w rodzinie żydowskiej, która miała korzenie polskie i rosyjskie. Alan Sugar mieszkał od wczesnych lat w Londynie, tam też chodził do szkoły podstawowej, później do średniej, którą porzucił w wieku szesnastu lat. Jak okazało się, szkoła nie była mu potrzebna, by wziąć od świata jego własną część. Zaczął od handlu warzywami, pracował też jako statystyk dla Ministerstwa Edukacji. Potem w sześćdziesiątym ósmym roku kupił wana za dwieście pięćdziesiąt funtów, z którego to sprzedawał elektronikę, którą rozwoził głównie po sklepach. Były to radia i anteny radiowe. Ale to wszystko sprzedawał już pod nazwą swojej firmy Amstrad, którą właśnie w tym roku założył. Później zajął się sprzętem hi-fi dla mas w bardzo przystępnych cenach. Jednak one same nie cieszyły się zbyt dobrą opinią ówczesnych użytkowników. Alan Sugar odwiedził kiedyś Japonię i tam zobaczył sporą wieżę hi-fi, która była jednym systemem i pomyślał wtedy: typowy klient kupuje taki system.
Podłącza go razem, każdą część stawia na kolejnej i potem nigdy więcej nie rusza go z miejsca. Wszystkie części do końca swojego życia są w jednym miejscu. I wtedy pomyślał, czy nie lepiej byłoby stworzyć zestawy w jednej obudowie. Wtedy byłoby taniej i dzięki dokładaniu do nich kolejnych niedrogich komponentów z niskiego przedziału sprawię, by klient myślał, że kupił taki sam zestaw hi-fi jak z droższych półek. Wtedy nie będzie potrzeba dodatkowych zbędnych kabli, zasilaczy, wystarczy z tyłu umieścić odpowiednie wyjścia do podłączenia głośników czy innych urządzeń, a klient i tak będzie miał wrażenie, że korzysta z wieży segmentowej. Dodatkowo wymyślił, by każdy zestaw wyróżniał się wyglądem czy zwykłymi diodami, które będą świeciły tam, gdzie konkurencja nie umieszcza ich. Wtedy każdy zwyczajny klient wybierze nasz sprzęt. A czy tam muszą być super drogie podzespoły? Nie, bo przecież to tani sprzęt. Ważne, by zainteresowały oczy. Właśnie ten trik przyciągania klienta nazwał Max Eyeful. Inne firmy podchwyciły ten trik i zaczęły produkować sprzęty podobne jakościowo, czyli bardzo tanie, wykorzystując tą metodę. Wtedy takie firmy jak Pioneer, Sony czy inne tego typu marki, które chciały sprzedawać tego typu wieże z dobrymi komponentami, nie potrafiły konkurować cenowo z tanimi wieżami i wtedy zaczął narastać poważny problem. Użytkownicy mówią po dziś dzień, że tanie radio z byle jakiego sklepu grałoby tak, jak właśnie to wbudowane w tej wysokiej klasy wieże od Amstrad. Te sprzęty lubiały się psuć, były też delikatne, ale robiły to, co miały robić. Grały i wyglądały na droższe, przez co ozdabiały salony ludzi, którzy bardzo chcieli zaoszczędzić. Niektórzy w komentarzach pod materiałem, do którego was odsyłam, mówią, że woleliby o tych sprzętach zapomnieć. Pisali, że gramofony grały zbyt wolno, magnetofony wciągały taśmy, a głośniki miały też swoje wady. I właśnie taka, a nie inna polityka prawie zniszczyła rynek hi-fi w latach osiemdziesiątych. Dzisiaj w dobie masowej komunikacji nikt by nie wypuścił takiego sprzętu, bo szybko jedna czy dwie recenzje ukróciłyby taką politykę produkcji i sprzedaży. Jednak w tamtych czasach, zanim ludzie zorientowali się, co kupują, musiało minąć sporo czasu i dzięki temu można było zarobić niemało na bardzo tanim sprzęcie udającym drogi. Jednak na obronę tych sprzętów na pewno można powiedzieć jedno, one robiły to i tak lepiej niż dzisiejsze nowe sprzęty, tak jak na przykład walizkowe gramofony, które poza wyglądem potrafią tylko niszczyć płyty swoimi tanimi, ceramicznymi igłami, czy na przykład nowoczesne konwertery, które w teorii mają przegrywać kasety magnetofonowe na pendrive'a.
Mieliśmy test jednego takiego sprzętu i zaczął się psuć po drugim użyciu. Do dzisiaj nie umiem go naprawić. Hi-Fi Amstrad też nie spełniały do końca swoich funkcji, ale i tak były lepsze od dzisiejszych drogich pseudo-retro wynalazków. Były i tak lepsze niż tanie świecące urządzenia z AliExpress, którymi tyle osób cały czas się zachwyca. Jednak Alan Sugar porzucił swój rynek hi-fi na rzecz tego komputera, o którym dzisiaj mówimy, Amstrad C P C cztery sześć cztery. Tani, ekonomiczny, swoim wyglądem po raz kolejny sprawiał wrażenie potężnego. Fajna klawiatura z wbudowanym odtwarzaczem kaset i monitorem w zestawie. Ale jak wypadły jego pierwsze recenzje? Przedstawię Wam jedną z nich, która okazała się w ówczesnym czasopiśmie Your Computer. Była to gazeta neutralna dla Amstrada, więc z pewnością mogliśmy liczyć na obiektywną recenzję. Zresztą w tamtych czasach wszystkie gazety takie były. Artykuł zaczynał się słowami: czy nowy Amstrad jest prawdziwym skarbem, czy puszką Pandory? Dziennikarz zaczyna niebezpiecznie, pisząc: Amstrad zaczynał jako producent sprzętu hi-fi w niskiej cenie. Tą samą politykę chce przenieść na komputery. Za kompletny system z monitorem czarno-białym żąda dwieście dwadzieścia funtów, a z kolorowym trzysta dwadzieścia dziewięć funtów. Na swoim pokładzie komputer posiadał procesor Zilog Z osiemdziesiąt A z prędkością czterech megaherców, trzydziestodwukilobajtowym ROMem i sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci RAM, czyli tyle co Commodore sześćdziesiąt cztery. W premierze już była możliwość rozbudowania poprzez specjalny expansion slot pamięci ROM albo RAMu do szesnastu dodatkowych kilobajtów. Tutaj też mogliśmy znaleźć interfejs stacji dyskietek, jak i również port joysticka, jak i również port joysticka i wyjście stereo jack. Na boku komputera mogliśmy znaleźć włącznik i regulator głośności dla wbudowanego głośnika. Klawiatura była dobrze oceniana przez ówczesną prasę. Miała siedemdziesiąt trzy klawisze, były tu klawisze numeryczne i funkcyjne. Kolorowe klawisze nadawały jej ładniejszego wyglądu. To również było rzadko spotykane w tamtych czasach. Pamięć RAM była dzielona na wyświetlanie grafiki, które zajmowało szesnaście kilobajtów, sam system pięć kilobajtów, czyli dla użytkownika zostało około czterdziestu trzech kilobajtów. System Basic był wersją od Locomotive Software, która była chwalona przez ówczesną prasę, która pisała, że ta wersja miała unikalne funkcje. Amstrad C P C miał trzy tryby wyświetlania grafiki: trzysta dwadzieścia na dwieście pikseli z czterema kolorami, drugi sto sześćdziesiąt na dwieście pikseli z paletą szesnastu kolorów. Trzeci tryb to sześćset czterdzieści na dwieście z paletą dwóch kolorów. Były to tryby podobne do komputera B B C Micro. Tworzeniem grafiki zajmował się tutaj procesor, ale miał on pomocniczy układ Motorola sześć osiem cztery pięć, który pomagał wyświetlać grafikę i rysować ją odpowiednio, piksel po pikselu. Sam układ nie generował grafiki, a jedynie działał jako sterownik wyświetlania obrazu, ale był używany w wielu rozwiązaniach w tamtym czasie. Oryginalnie został stworzony do współpracy z procesorem ośmiobitowym Motorola sześć tysięcy osiemset. Układ dźwiękowy miał nazwę kodową A I osiem dziewięć jeden dwa. Był to trzykanałowy układ od General Instruments, który produkował dźwięk jednokanałowy mono przez wbudowany głośnik, ale gdy podłączyliśmy do niego urządzenie zewnętrzne, wtedy mogliśmy doświadczyć dźwięku stereo. Polityka Amstrada od czasów hi-fi nie zmieniła się, jeśli chodzi o zasadę wszystko w jednym. Tutaj dostajemy gotowy komputer w cenie promocyjnej dwustu funtów, z wbudowanym magnetofonem i ekranem w odcieniach zieleni, monochromatycznym, za przeszło sto funtów więcej czekał na nas ekran kolorowy. Prasa chwaliła grafikę, którą tworzył komputer. On sam był pozbawiony zlewających się kolorów. Dodatkowo miał możliwość projektowania multikolorowych grafik, gdzie kolor każdego piksela mógł być projektowany oddzielnie. A całkiem nie najgorszy dźwięk plus fajna klawiatura rokowała dobrze na przyszłość. Amstrad chciał, by ten komputer był postrzegany jako ten do poważnych zadań, czyli do biznesu, ale też Alan Sugar nie uciekał jak Clive Sinclair od świata gier. On wiedział, że gry również mają znaczenie. Ale do rodziców, którzy kupywali komputery dzieciom w tamtym czasie, bardziej docierała informacja, że Amstrad C P C to dobry komputer do nauki i pracy w domu, przy poważnych programach.
Słyszałem jedną historię, w której to rodzice nie pozwalali swojemu synowi kupywać gier na ten komputer, bo uważali, że przez to niszczy się potencjał tej maszyny. Amstrad C P C na początku przy projektowaniu dostał nazwę kodową Arnold. Miał być konkurencją gorzej wyposażonego komputera Spectrum, ale z ogromną bazą programów i w szczególności gier. Amstrad miał dodatkowego asa w rękawie, bo dzięki temu, że miał podobną architekturę, łatwo można było portować różnego rodzaju tytuły na ten komputer. Prasa w tym czasie bardzo dobrze przyjęła jego nadejście. Angielski Guardian nazwał go Amstradivarius, od nazwy najlepszych skrzypiec Stradivarius. Czasopismo Personal Computer nazwało go pogromcą Sinclaira, inne czasopismo komputerowe nazwało go wredną maszyną. Wszystkim podobało się to, co Alan Sugar i jego projektanci zmieścili do tego komputera, jak i sama jego obudowa. Amstrad planował sprzedaż tego komputera na poziomie dwudziestu milionów sztuk i ten plan na początku zaczynał dawać nadzieję na powodzenie. Kiedy to w szybkim tempie sto tysięcy sztuk zostało sprzedanych tych komputerów, Amstrad dokonał też kolejnego bardzo mądrego kroku. Tuż przed wypuszczeniem komputera C P C powołał do życia spółkę A M Soft, która miała być odpowiedzialna za początkowe oprogramowanie. Dzięki temu Amstrad nie musiał liczyć na to, że firmy, które skupiły się na rynku Spectrum, czy B B C Micro, czy Commodore sześćdziesiąt cztery będą chciały tworzyć oprogramowanie. Najlepiej je sobie zapewnić. Podobnie też robiła firma Atari, gdzie w jednej siedzibie zatrudniała kilka studiów, które na samym początku jej istnienia tworzyło oprogramowanie, pobierając za to zwyczajne wypłaty. Przez to szybko odeszli, dostrzegając, że firma dzięki nim zarabia miliony, a oni otrzymują za to prawie nic. Idea była taka, by dzięki tej spółce Amstrad mógł legalnie zatrudniać inne firmy deweloperskie, które tworzyły na zlecenie gry i oprogramowanie, które chciał w danym momencie Amstrad, których akurat potrzebował. Oczywiście każda taka gra wychodziła pod marką A M Soft i takie tytuły powstały. Były nimi Harrier Attack, Galactic Plague, Roland on the Ropes, Fruit Machine, Bridget, gra przez wielu uznawana za jedną z najlepszych na ten komputer. Nie można zapomnieć też o grze Xanagrams. I w ten sposób kolejny niedrogi komputer mógł stawać się maszyną do gier. Oczywiście nie miał tak dobrego dźwięku jak Commodore sześćdziesiąt cztery, ale ten w zupełności wystarczał i nikt nie narzekał. Wbudowany magnetofon, mówiąc prostym językiem, robił robotę, był tani, wszystkim w tamtych czasach pasował. Kasety były niedrogie i za jakiś czas można było do komputera podłączyć osobny Napęd dyskietek. Ale największym plusem tego komputera były zaledwie dwa kabelki, które były potrzebne do jego podłączenia. Amstrad C P C był prosty w obsłudze, miał wszystko, co było potrzebne do zabawy w tamtych czasach i również gwarantował przyszłą rozbudowę. Jedną z większych ciekawostek dotyczących powstania tego komputera jest taka, że przy jego projektowaniu Amstrad na początku chciał użyć tego samego procesora co w Commodore VIC dwadzieścia i tym samym zasilić komputer trzydziestoma dwoma kilobajtami pamięci RAM. Jednak firma, która miała wyprodukować dla nich system BASIC, namówiła ich stanowczym głosem, by użyli procesora Zilog Z osiemdziesiąt. Po latach w jednej z książek, którą czytałem, natrafiłem na wywiad, w której to jedna z osób, która tworzyła ten komputer, wypowiadała się na temat jego tworzenia. Ta osoba często powtarzała, że Alan Sugar był blisko procesu powstawania tego komputera i każdą zmianę trzeba było z nim dyskutować. Potrafił siedzieć razem z projektantami i patrzeć się godzinami, czy wszystko dobrze działa. To dość nietypowa postawa. Amstrad C P C bardzo dobrze sprzedawał się w Wielkiej Brytanii i w całej Europie, ale najlepiej, jak się okazuje, sprzedawał się we Francji, gdzie dostał za to specjalną nagrodę najlepiej sprzedającego się komputera. W Hiszpanii był sprzedawany przez Indescorp pod nazwą C P C cztery siedem dwa. Miał też dodatkowe osiem kilobajtów pamięci dostępnej dla użytkownika. W Niemczech był sprzedawany pod nazwą Schneider, bez kolorowych klawiszy klawiatury. Komputer osiągnął sukces i sprzedał się w kilkumilionowym nakładzie. Oficjalnie mówi się o dwóch milionach, jednak projektanci tego komputera mówią, że było więcej sprzedanych sztuk. Za powód tak dobrej sprzedaży uznaje się to, że komputery Amstrad nie były sprzedawane drogą pocztową, jak komputery Sinclair, i nie trafiały do wybranych dystrybutorów czy odpowiednich sklepów specjalistycznych, a były dostępne wszędzie, w większości sklepów, które można było spotkać idąc ulicami Wielkiej Brytanii i Europie. To nie jest gigantyczny sukces, tak jak komputera Commodore sześćdziesiąt cztery, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że Commodore miał nieco łatwiejszy start, będąc produkowanym i sprzedawanym od razu w Stanach, gdzie rynek był znacznie większy. Wkrótce, kiedy wszyscy na własne oczy zobaczyli, jak dobrze sprzedaje się Amstrad C P C cztery sześć cztery, to firmy tworzące oprogramowanie na konkurencję Commodore sześćdziesiąt cztery i Spectrum zaczęli tworzyć również na Amstrada swoje własne porty. Jednak większość szybko przeportowanych gier z Z X Spectrum nie wyglądała najlepiej w tym czasie.
Przez to, że miały jednolitą paletę kolorów, by uniknąć zlewania się kolorów na Z X Spectrum. C P C miał większe możliwości graficzne, wiele gier z Z X Spectrum nie wykorzystywało jego pełni potencjału. W październiku osiemdziesiątego piątego w Wielkiej Brytanii Amstrad doczekał się własnego show, czyli jego własnych targów z oprogramowaniem, peryferiami, drukarkami, stacjami dysków, monitorami i tak dalej. Jednak to nie Amstrad zorganizował te targi, a duża galeria handlowa. Ale zainteresowanie, jak widzicie, było ogromne, co przekładało się na sukces tego komputera. Historio trwaj, można by było powiedzieć. I ta historia zaczyna się od dobrego aktu, który będziemy kontynuować w następnym odcinku.